W piętnastej kolejce Orlen Ekstraligi byliśmy świadkami hitowego meczu rundy wiosennej i kilku imponujących wygranych. Łącznie w sześciu spotkaniach zobaczyliśmy aż dwadzieścia pięć goli. Zobaczmy wszystkie z nich. Gieksa po dwóch meczach bez zwycięstwa w hicie kolejki zmierzyła się z Górnikiem Łęczna. Hydrotruck Radom po remisie z mistrzyniami Polski ostrzył sobie zęby na potyczkę ze Śląskiem. Natomiast rozpędzona Pogoń Szczecin gościła u siebie drużynę Czarnych Sosnowiec. Magazyn zaczynamy od meczu na Pomorzu, a dokładnie od potyczki Pogoni Szczecin, która nie przegrała u siebie od ponad pół roku. Tym razem ich rywalkami była drużyna Czarnych Antrans Sosnowiec. Wynik spotkania jeszcze w pierwszej połowie zdążyła otworzyć Patrycja Michalczyk, która zdobyła bramkę z rzutu wolnego. Po zmianie stron błąd w defensywie rywalek wykorzystała natomiast Roxana Ratajczyk, podwyższając prowadzenie na dwa do zera dla gospodyń. W sześćdziesiątej czwartej minucie do głosu doszły jeszcze podopieczne Anny Szymańskiej. Z rzutu karnego do siatki trafiła Nada Stanowicz. Radość z bramki piłkarek Sosnowca nie trwała jednak długo, bo minutę później bezpośrednio z rzutu rożnego strzał na gola zamieniła Emilia Zdunek, tym samym ustalając wynik spotkania na trzy do jednego dla Dumy Pomorza. W Koninie doszło do starcia Medyka ze Sportisem K K P Bydgoszcz. Gole zobaczyliśmy dopiero w drugiej części spotkania. W sześćdziesiątej piątej minucie do siatki trafiła Patrycja Zięba. Drugiego gola dla podopiecznych Romana Jaszczaka, a zarazem ostatniego w tym meczu strzeliła Anna Gawrońska, która wykorzystała podanie Zięby i z bliska pokonała bramkarkę Sportisu. Najwięcej goli w kolejce padło w spotkaniu Śląska Wrocław z Hydrotrakiem Radom. Był to festiwal strzelecki podopiecznych Piotra Jagiełły. W dziesiątej minucie z bliskiej odległości do siatki trafiła Kamila Czudecka. Ale prawdziwy worek z bramkami rozwiązał się dopiero w drugiej odsłonie meczu. Najpierw wynik na dwa do zera podwyższyła Katarzyna Białoszewska. Trzy minuty później Natalia Sitarz strzałem zza pola karnego nieco zaskoczyła bramkarkę rywalek i umieściła piłkę w siatce. Autorką czwartego gola była Kinga Klimczak, a piąte trafienie po ładnej akcji całego zespołu należało do Gabrieli Lewickiej. Na długą listę strzelczyń po raz kolejny w tym meczu wpisała się jeszcze Katarzyna Białoszewska, która ustaliła rezultat na sześć do zera dla wojskowych. Na brak goli nie mogliśmy narzekać też na stadionie przy ulicy Milionowej w Łodzi. Tutaj popis dały mistrzynie Polski, które w tym spotkaniu mierzyły się z Pogonią Dekpol Tczew. W przeciwieństwie do poprzedniego meczu Śląska z Hydrotrakiem, tutaj gole padały w pierwszej połowie meczu, a pierwszego z nich zobaczyliśmy dokładnie w ósmej minucie. Powracająca do Orlen Ekstraligi z Włoch, Katarzyna Konat otworzyła wynik spotkania. dziesięć minut później mieliśmy okazję oglądać bramkę w wykonaniu Gabrieli Grzybowskiej.
Na listę strzelczyń wpisała się jeszcze Dominika Kopińska i Klaudia Jedlińska, a kropkę nad i w tym meczu postawiła Łucja Tabor. Mniej jednostronne spotkanie odbyło się w Krakowie. Jagiellonki podejmowały tam A P Orlen Gdańsk. W siódmej minucie Aleksandra Pleban dograła na piąty metr do Aleksandry Nieciąg, która sfinalizowała akcję. Na trafienie gdańszczanki odpowiedziały w dwudziestej dziewiątej minucie. Do siatki strzelała wtedy Julia Włodarczyk, pokonując w bramce Karolinę Klabis. Przyjezdnym nie było dane długo cieszyć się z gola, bo już minutę później na prowadzenie wyszły Jagiellonki za sprawą trafienia Pauliny Guzik. W drugiej części gry oglądaliśmy jeszcze jedno trafienie, tym razem Kimberly Stanford, która wykorzystała asystę Klaudii Dymińskiej i ustaliła rezultat na dwa do dwóch. Na koniec zmagań w piętnastej kolejce Gieksa zmierzyła się przy Bukowej z Górnikiem Łęczna. Podopieczne Karoliny Koch od początku spotkania były bardzo zmotywowane. Już w siedemnastej minucie, po błędzie defensywy rywalek, Klaudia Maciążka pokonała w bramce Annę Palińską. Wyjątkowe trafienie zaliczyła Amelia Bińkowska, która próbę dośrodkowania zamieniła na piękne trafienie. W dwudziestej ósmej minucie dublet w tym spotkaniu wpisała na swoje konto Maciążka, zdobywając gola na trzy do zera. Można powiedzieć, że w tym meczu wychodziło katowiczankom wszystko. Na dowód tego w końcówce spotkania bramkę na przypieczętowanie zwycięstwa zdobyła Nikola Brzęczek. W hicie kolejki nieoczekiwanie katowiczanki wysoko wygrały z piłkarkami z Łęcznej. Zimny prysznic dostały od Śląska zawodniczki Hydrotrucku Radom. Medyk POLOmarket Konin zwyciężył pierwszy raz od dziewięciu kolejek. Na fotel lidera awansował T M E S M S Łódź. Porażka Górnika sprawiła, że drużyna z Lubelszczyzny spadła z pierwszego na trzecie miejsce w tabeli, zaś Gieksa jest druga. Sportis K K P wiosną jeszcze nie zdobył punktu i ciężko będzie wydostać się mu ze strefy spadkowej. W następnej, szesnastej kolejce najciekawiej zapowiada się potyczka Górnika Łęczna z Pogonią Szczecin i Czarnych Sosnowiec z T M E S M S Łódź.